Cześć chłopaki, dzisiaj zebrałam dla was kilka produktów, które na pewno was zaskoczą. Na razie nie chcę zdradzać zbyt wiele, ale uwierzcie mi, będzie co oglądać do samego końca. Wszystko zostanie ujawnione po piosence przewodniej.
Numer pięć. Małe przenośne studio fotograficzne ze sto pięćdziesiąt sześć diodami L E D. Pokrętło jasności na zasilaczu pozwala na łatwą regulację jasności światła. Wewnętrzna, rozproszona tkanina odbijająca zmniejsza cienie i gorące punkty, zapewniając czyste, równomiernie oświetlone, pozbawione refleksów tło. Posiada cztery tła, czarne, białe, szare i pomarańczowe. Przedni panel posiada dwa tryby otwierania dla zdjęć poziomych oraz dla minimalizacji odbić zewnętrznych. Pudełko posiada górny otwór do strzelania z góry. Składana konstrukcja. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie. Numer cztery. L E D Light Box, profesjonalny, dostarczany z cztery tłami, białym, czarnym, pomarańczowym, czerwonym, do tworzenia różnych efektów zdjęciowych w zależności od potrzeb. Pudełko nie wymaga klipsów do trzymania tła, wystarczy zamocować papier tła w górnej szczelinie. Jasność jest regulowana w celu uzyskania pożądanego efektu świetlnego. Korpus studia fotograficznego zbudowany jest z zawiasów. Łatwy w montażu i demontażu. Wewnętrzna tkanina odblaskowa pomaga zminimalizować cienie. Roczna gwarancja na produkt. Jeśli jeszcze zainteresowany tym produktem lub chcesz poznać jego cenę, kliknij link w opisie. Numer trzy. To małe przenośne studio fotograficzne posiada regulowaną jasność. Wyposażony w sto dwadzieścia diod L E D, zapewnia jasne, białe światło, aby poprawić swoje produkty. Pokrętło regulacji jasności na zasilaczu pozwala na wygodną regulację jasności światła. Ta skrzynka oferuje równomierne oświetlenie, wiele kątów fotografowania, składaną i przenośną konstrukcję, tkaninę dyfuzyjną i cztery tła w różnych kolorach. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie. Numer dwa. To przenośne studio fotograficzne jest wyposażone w dwieście czterdzieści regulowanych lamp L E D, które zapewniają odpowiednią ilość światła do tworzenia jasnych zdjęć. Wysokiej jakości światła L E D pozwalają na wykonanie profesjonalnych zdjęć o jakości lepszej niż neonowe czy fluorescencyjne. Różne otwory z przodu i u góry pozwalają na wybór pożądanego kąta w zależności od wielkości fotografowanych obiektów. Dołączona tkanina rozpraszająca eliminuje odbicia i zapewnia równomierne oświetlenie. W pakiecie znajdują się trzy różne kolory tła. Profesjonalne wyniki. Link do tego produktu znajduje się w opisie.
Numer jeden. Przenośne studio fotograficzne, idealne dla e-commerce. Posiada sześć pasków L E D, które oferują strumień światła o mocy trzydziestu tysięcy lumenów. Zachowuje oryginalne kolory i oferuje odpowiednią ilość światła dla wysokiej jakości zdjęć. Szybki montaż. Bardzo łatwy w użyciu, produkt można montować i demontować w zależności od potrzeb. Oferuje ogromną oszczędność miejsca w porównaniu do tradycyjnego studia fotograficznego. Mierzy sto sześćdziesiąt centymetrów wysokości, sto dwadzieścia szerokości i osiemdziesiąt głębokości. W zestawie znajduje się torba do przenoszenia. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie.